Co wy gadacie? Czemu na Anciencie? Ja... Co to jest za mapa? Ale fajny tryb gry ogólnie, podoba mi się, nie wiedziałem, że jest taki w CS-iku dodany. Przywitam się, po przyjacielsku zacznijmy. Hi. No chyba koledzy nie są zbyt komunikatywni.
Здорово.
Kurwa, ruski znowu, nie!
Лох.
Ja sobie zagram stekiem i może fleszyk do tego. No. Mogę niby grać fulla, ziomeczki też, no to chyba pójdę tego fulla.
Дайте бомбу, блядь.
Pierwszy frag. O kurwa, drewienko.
Ублюдская.
Tu go zobaczę, jak tak patrzę? Dobra, siadło. Coś tam wychodzi jeszcze. Elegancko. Dobra, idę na to B, bo wychodzi w sumie. I wyszło tym razem.
Делаешь залупу, блядь, и получаешь залупу в ответ. Завали ебало и Не можешь, блядь, где логопеду, я ну да.
Jak się wyciszało? Ej, jak mogę ich wyciszyć? No, prawy górny róg tabeli. Okej, zaraz ogarnę. No ale tutaj wszystkich wyciszam, a mogę konkretne osoby? A dobra, tu jest, nieważne, to ja dzbanem jestem.
Прямо.
Nie zauważyłem tego.
Что? Что ты выпёздываешь?
O kurde, on stąd może też przyjść? A dobra, bo tu jest ten konektor, ja jak dzban tyłem stanąłem do niego. Siadło. Co ja odjebałem? Chciałem kałaszka wziąć i za daleko odleciał. A miałem defa akurat.
Chciałem zacząć defować, żeby go wywabić, bo nie wiedziałem totalnie, gdzie jest, gdzie może być. No ale jednak wychylił się i już leżę. Ja patrzyłem na czat akurat. To oni mają jakieś punkty. I go long.
I go.
Tutaj przynajmniej jest jakaś komunikacja, to może się uda. Good job.
Bro, X.
Dobrze się zaczęło. One more long. Four long. It's decoy. Nice. One tero.
One low.
Two long.
Short, be careful.
Dostał, k***a, dostał.
Ooh, nice. That is up.
Ściana. O No cóż. Long. I got the bump.
That short. Nice, good job, guys.
It's B. Kurde, musiałem zmienić.
About.
No dobra, nie jest tak źle na tym daście, jak myślałem, że będzie.
Must be.
Oj, oj. Oj, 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 co tu się dzieje?
Bro, thank you so
A w międzyczasie jak grają, to może uda się teraz skrzynkę otworzyć.
Right.
Dobra, kupiłem kluczyk.
Mid.
Zaraz będzie otwierane.
Go ahead, go ahead.
Car.
Zachowaj nam, otwórz, by wyposażyć. Co? Nie no. Dawaj, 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 dawaj. Koska, koska. A jednak gówno. No cóż. A miało być tak pięknie.
Let's save. Rush. Go B.
Nice try.
Nice.
Kurde. Dobra, ale na chuja shiftuję, jak oni wszystko wiedzą.
Short one, short one. B is totally clear.
O Jezu.
No one is on B. Last.
Akurat flesza rzucałem takiego. Miał być taki, wiecie, sprytny, a wyszedł chujowy.
Smoke city. Short. Nice.
Good job.
Nice.
One long.
Short. Nice, guys.
GG.
Good job, GG.
No to trzeba jeszcze trochę pograć. No i zajebiście. Jest Mirek, polska mapa, to teraz można grać. Stolica, <laughs> dokładnie. Tu powinno być napisane jeszcze po polsku pod spodem. Napiszę hi.
Здорово.
Aj.
Telling things about me.
Kurde. Dużo ich.
<laughs> Ja cię kręcę. One mid. Nie wiem, czy jest. One mid, one mid.
Bomb middle?
Bomb mid.
Maybe under five.
It's A, it's A, it's A, it's A. O kurwa, ale warzywo. Chciałem podejść do niego bliżej, ale się odwrócił i spanikowałem.
Connector.
Dobra, leżą.
Ну,
Leży. Łatwo.
А, окей.
Kurde. Ja te dwie banuję. Jakoś nie przekonują mnie nadal. Wiecie, na ponowne wczucie się do gierki fajnie jest grać jakieś mapy, które się zna, a odkrywanie innych to można sobie w przyszłości robić. Kurwa, no stoicie. Oj. I wielki powrót do CS-a w końcu nastąpił.
Синий, ты долбоёб, нахуй тебе это блядь?
O kurwa, po mnie. Jednak nie. Prawie. No to zajebiście. Raszują z każdej strony. I oni, widzicie, zatrzymają się w tym miejscu. Choć jedną rundę.
Ja p***ole, jaki timing fatalny. O Boże, nie wierzę w to, co się stało. Gościu zdążył się na mnie popatrzeć, zabić mojego, później jeszcze raz mnie zabić. No to jest po prostu śmiech na sali, to co się stało. Na to, co oni wyrabiają. Dobra, są 3 zwycięstwa, więc jeszcze 7 i jest ranga, co nie? No to co, robimy nockę do rana? No i to jest B przecież. It's B, it's B. Zastanawiam się, jak to wygląda. Nie ma sensu. B, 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 B. Back, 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 behind.
Jakie warzywo! O kurde, wygrane, ale powiem wam, że padaka taka, że szkoda gadać. Tak więc żegnam was bardzo serdecznie, bardzo wszystkim dziękuję za obecność. No i co, i przełączam się na pożegnalne lobby z muzyczką z Goticzka. No i kończymy, moi drodzy, także dziękuję wam bardzo serdecznie raz jeszcze, trzymajcie się, życzę dobrej nocy i hello, do następnego, cześć.